No.
Tu, tam.
Skończyliśmy na ostatnim tym parkurze, nie? To ja już skończyłem tam drabinę i mieliśmy iść spać, ale niestety to nie było w planie iść spać.
Fajnie pozbierać.
Więc dobra, idziemy.
Czyje takie kalosze?
Dominik buduje masterat teraz.
Jumper!
Chodź, Grzegorz, chodź.
Dobra. Weźmiemy nasz craftbox nowy i wejdziemy na górę.
Co się robisz?
Siu, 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 siu.
Halo.
Dobra, już. Jesteśmy. Pum, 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 pum.
Co się robisz? Czyli podwórko dom, podwórko dom, podwórko dom, tak?
O, tak to będzie fajnie wyglądało. No i to jest moje łóżko, to idziemy spać. Już idziemy spać, już śpimy. Już wstaliśmy od razu, powinno być śniadanie, ale to nic. Dzisiaj nam niepotrzebne.
Ulti.
Będziemy robić nasz
Highlander. Kiedy używasz Highlandera? Jak się atakuje przeciwnika i się ucieka, co nie? Ulti po prostu.
wakacje. To nie będzie taka wielka chatka, to będzie tylko mała klitka. Bo co mam robić w takiej ogromniastej chacie, skoro możemy mieć po prostu małą kliteczkę z łóżeczkiem i koniec.
To było jasne. Prawie go zabiłem. Co?
Nie będziemy mieli jakichś słitaśnych, wielkich, ogromniastych tych.
Mówisz? Ja bym go zabił, tylko mnie zaskoczył. No.
To będzie tak wyglądało. No, taka mała kliteczka. Piec nie będzie. Nie, piec będzie stał tutaj.
Mam fajny pomysł. Dodatkową. Ha, ha. Dla jaj.
Ha, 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 bijacz.
<laughs> Żartuję. Dobrze myślisz. Nie myśl tyle.
<laughs> No.
Mam ci tam pomóc? To nie ma sensu. Nie wiem. Dżunglujesz cały czas. Ty masz ułom. Pieka nic nie robi.
Trochę jak ja. No. Co jeszcze miałbym wam pokazać? No. Jeszcze nie ma zwycięzcy tego konkursu.
Zaraz pirata rozwalę, zarąbiście chcę temu.
Weźcie, przestańcie.
W ogóle nie defuje.
Czy nie przestańcie, tylko nie piszcie po prostu w komentarzach, kto wygrał.
Tym bardziej nie atakuje.
Rozumiecie? Wybiorę, kto napisze ładnie do mnie komentarz, to wtedy napiszę w komentarzu, jaki jest mój nick na Skype i wtedy możecie mnie zaprosić. Właśnie. Tak to będzie. Tak będziecie się ze mną bawili. To ja wam to... Oj. No.
Łosiu tutaj temo ułonie.
Przepraszam, że z wami tak nie gadam, po prostu przeczytałem, że ja nigdy nie się rozumiecie, nie?
Po co na temo tam leci?
I tak o to w tym chodzi. Dobra. Stawiamy tak, tak, tak i tutaj. Kurczę! Skończyło mi się.
Co ty? Dam sobie nabić.
Mamy cały czas tę samą datę.
Minion go zabił.
To było lipca, a mamy już 10:53. Co widzicie? Przepraszam za takie nagrywanie po prostu. W ostatnim odcinku ucięło, bo ja mam tylko 10-minutowy, bo jest zarejestrowana, a chciałbym dłużej, więc muszę zarejestrować mojego bandykama.
<laughs> Co rozwijać? Medytację czy plusy? W czy
Dobra, dzisiaj do bandyta
E może.
ten monitorów. No. Ale to był króciutki, może to będzie króciutki odcinek, tylko taki 4-minutowy. Wrzucę go na IT, znaczy już go wrzuciłem.
Sam. Samemu.
Co jeszcze mogę powiedzieć?
Sam się pchnąłem.
Nie wiem, już tak sobie myślałem, że zrobić konto na IT to będzie już takie fajne.
Oj, kurde, Panteona ulti.
Więc fajne będzie też...
Teraz użyłem ulti, żeby uciec.
O, nie jest aż tak źle.
A ma speeda tylko tak teraz.
Tutaj postawiłem sobie to jest...
510. <laughs> Ulti. Rozwala. A też 400.
No, to chyba było tyle w dzisiejszym odcinku.
Nieźle 400 speeda, nie?
No to ciao. Cześć.
Rozwija speeda.